Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przedstawię dzisiaj aspekty Feng Shui na dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czwartek. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem piątego urzędnika, moi drodzy. A jeśli chodzi o chiński kalendarz, to dzisiejszy dzień jest w opiece we władaniu szczura i to właśnie szczur jest sponsorem prognozy pogody dzisiejszego odcinka. Oczywiście współsponsorem, bo piąty urzędnik też tutaj trochę sponsoruje, wiadomo. Drodzy moi, piąty urzędnik, jego nazwa brzmi stabilizować i za chwileczkę przejdę do omawiania tych czynności, które wartałoby wykonać dziś. Pamiętajcie przy planowaniu swoich codziennych czynności, codziennych aktywności o pustym kursie Księżyca i oczywiście o jego fazach również, bo pusty kurs Księżyca i jego fazy i to, w jakim w danym momencie znajduje się znaku, jest bardzo ważną częścią kalendarza lunarnego. A jeśli jesteśmy przy kalendarzu, to moi drodzy, na dzień dzisiejszy mamy władztwo metalowej małpy, zarówno według kalendarza solarnego, jak i kalendarza lunarnego. Jeśli chodzi o rok, nadal niezmiennie władztwo wodnego królika, co zresztą widać w naturze, moi drodzy, widać, co się dookoła nas dzieje. Piąty urzędnik, stabilizacja, to słuchajcie, dobry czas właśnie na wprowadzenie stabilizacji w naszym życiu. To dobry moment, słuchajcie, na to, żeby zawrzeć związek małżeński. To jest również dobry moment na rozpoczynanie edukacji, na początek kuracji medycznej, na podpisanie ważnych kontraktów zawodowych, na wynegocjowanie ważnych umów. Również jest to, słuchajcie, bardzo dobry dzień na to, żeby wprowadzić do naszej przestrzeni remedia feng shui, ustawić łóżko zgodnie z zasadami feng shui, bądź dokonać przemeblowania przestrzeni, nie tylko samego łóżka, do, dokonać takiego przemeblowania przestrzeni, żeby wprowadzić stabilizację. Właśnie wszystko zgodnie z zasadami feng shui. Pamiętajcie, aby kierować się wtedy miesięczną i roczną szczęśliwą, wędrującą gwiazdą. Wtedy naprawdę wzmocnicie te obszary, które powinny być wzmocnione. Nie zaleca się dzisiaj zaczynania sporów prawnych oraz spraw sądowych, a także pochówku zmarłych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, bawołu, smoka i małpy, neutralny dla królika, węża, koguta i świni, a zły dla tygrysa, konia, kozy i psa. Dziękuję bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na jutrzejsze spotkanie z Feng Shui.